Odpowiedzią Unii Europejskiej na pandemię.
Niespełna sześćdziesiąt miliardów euro z Unijnego Funduszu Odbudowy ma trafić do Polski. Krajowy Plan Odbudowy, który rząd premiera Mateusza Morawieckiego do końca kwietnia musi przedłożyć Komisji Europejskiej, ma służyć odbudowie gospodarki po pandemii koronawirusa. Aktualnie trwają konsultacje w sprawie dokumentu.
Pierwsza grupa projektów, ta, która ma prowadzić do podniesienia innowacyjności polskiej gospodarki, ta, która ma prowadzić do podniesienia wydajności i produktywności, to pierwszy filar Krajowego Programu Odbudowy.
Krajowy Plan Odbudowy odnosi się do pięciu filarów: transformacji cyfrowej, odporności i konkurencyjności gospodarki, systemu ochrony zdrowia, zielonej mobilności i zielonej energii.
Pewne reformy, które, które mają nas po pierwsze odbudować gospodarkę po pandemii, a po drugie mają zbudować odporność tej gospodarki, czyli można powiedzieć prostymi słowami, że mo-, muszą nas przygotować do podobnych sytuacji w przyszłości, jak pandemia, ale też klęski żywiołowe i inne takie niespodziewane okoliczności, tak żebyśmy byli lepiej przygotowani na sytuację, która nas zastała podobna jak nas zastała w dwa tysiące dwudziestym roku. Jeszcze w grudniu mało kto się spodziewał, że od marca będziemy w zasadzie mieli pełen lockdown.
Opozycja wyraża jednak obawy związane z centralizacją programu.
Zasadnicza wada tego planu to, że on tak naprawdę nie jest współtworzony z samorządami. To samorządowcy wiedzą, co jest najważniejsze w ich regionie i jest zbyt centralistyczny i tak pomyślany, że to rząd będzie decydował o tym, jak będzie się rozwijała Polska po pandemii, a wydaje się, że takie myślenie jest myśleniem z innej epoki.
Wiceminister Funduszy i Polityki Regionalnej Waldemar Buda, odpowiadając na zarzuty opozycji, zaznacza, że środki będą dystrybuowane w sposób przejrzysty i transparentny.
Niestety takie strzał w Krajowy Plan Odbudowy nie jest trafny. Środki, które będą w Krajowym Planie, będą dystrybuowane według starych schematów, które miały zastosowanie do środków europejskich. I w zakresie wdrażania środków europejskich my jako Polska jesteśmy naprawdę przykładem w Europie. Nas się obserwuje i z nas się bierze przykład. Nie ma możliwości tutaj o jakiejś większej nieprawidłowości. Wszystkie nieprawidłowości są kontrolowane przez OLAF.
Aktualnie trwają konsultacje z udziałem przedstawicieli samorządów, organizacji pozarządowych i partii politycznych, które mogą zgłaszać swoje uwagi. Politycy zwracają uwagę na konieczność przystąpienia do neutralności klimatycznej do roku dwa tysiące pięćdziesiątego.
Mamy cztery rodzaje uwag. Po pierwsze, chcemy, żeby deklaracja, żeby w Krajowym Planie Odbudowy została wpisana deklaracja neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku i znowu powiem, dla Konina jest to niezwykle ważny cel.
Jaki stawiamy przed właśnie Krajowym Planem Odbudowy, bo jeżeli tej deklaracji neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku nie będzie, to z funduszu transformacyjnego, z którego będzie Konin mógł korzystać, dostaniemy tylko pięćdziesiąt procent środków.
Konsultacje dotyczące Krajowego Planu Odbudowy zakończą się drugiego kwietnia. Do końca kwietnia Polska ma czas na przekazanie dokumentu Komisji Europejskiej. Ta z kolei będzie miała dwa miesiące na zaakceptowanie planu. Łącznie Polska z klasycznego budżetu Unii Europejskiej oraz Funduszu Odbudowy może otrzymać siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych.